Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bady. Mam przyjemność prowadzenia T sześćdziesiąt cztery A Hunter. On będzie wkrótce, jeszcze nie znam szczegółów promocji, ale będzie dostępny w giveawayach, także na pewno dostanę jakieś i będę w stanie Wam przekazać. Porównałem go z T siedemdziesiąt dwa, który jest też piątym tierem, nie premką, i T siedemdziesiąt dwa z zimowych czołgów. Generalnie hmm, ten czołg dobrze zarabia, ma całkiem niezłe kopyto na starcie, czyli dobrze się zbiera, a reszta wartości mam takie wrażenie, że jest trochę gorsza niż T siedemdziesiąt dwa A, ponieważ ma pięćdziesiąt mniej penetracji i pięćdziesiąt damage'u mniej na strzał, a do tego wolniej przeładowuje. To jest chyba druga bitwa, w pierwszej oczywiście nie poszło. Nie wziąłem sobie gaśnicy ani apteczki, trudno. Porumakuję, pojadę do przodu i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Kamuflaż bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy ta rura z tyłu, nie, to nie jest na pewno tłumik, bo nie opłacałoby się. Może lorneta polowa albo coś. Dobra, pchamy, jest Puma, jesteśmy na topce, także chwilę powinniśmy wytrzymać i coś tam powinno udać się zdziałać. Ma lepszą depresję niż T siedemdziesiąt dwa, być może to będzie klucz do sukcesu, ponieważ pancerz na wieży też ma mniejszy niż T siedemdziesiąt dwa. Także trzeba się będzie napocić więcej, żeby zrobić dobry wynik. Skupiają podobnie. Odmarzyłem, żeby... Jest, udało się niszczycielowi opchnąć pierwszą peskę i teraz mamy osiem sekund spokojnego czekania. Na szczęście temu nie weszło. Być może spróbuję to zrobić jeszcze raz. Tam się nic nie dzieje. Specjalnie nie pojechałem do miasta, chcę sobie tu postrzelać. Znów wyspotowany. Aj! No jak na razie radzimy sobie. On strzela dwa razy częściej niż ja, także tutaj muszę grać wybicie. No nie, czuć, czuć dobrą depresję działa, to bez dwóch, bez dwóch zdań jest jego, będzie jego atutem, który jeśli uda się dobrze wykorzystać... No chodź, chodź, chodź. Jest, czterysta czterdzieści cztery. Na niego by można w sumie hit ładować, ale zaraz, zaraz się pojawi, jak skończę reload. Ciekawe, czemu tak stoi i patrzy. Chciałbym przyłożyć. Wycofuję się, zdążę? No nie zdążę, bo bardzo długi reload mnie czeka, kurczę. Już jest trzynaście piętnaście. Jak na razie całkiem przyjemny czołg w obyciu. Mam takie wrażenie. Zaraz tam próbuję pusznąć trochę do przodu i temu jakby się coś udało tam od pleców zrobić, to by było bardzo dobrze. Ja nie chcę... Aj, to było niepotrzebne, trzeba było skupić, szczególnie, że on nie miał zamiaru się schować, ale ja o tym nie wiedziałem. Hmm?
No i zaczyna się arty party, to czego tygryski nie lubią za bardzo. dwanaście piętnaście, może Chieftain. Skupiamy, skupiamy. Jest peska na przejedzie, trzysta osiemdziesiąt sześć, ja już się chowam za kamień, bo arta lada moment będzie przeładowana. jedenaście piętnaście. Nic nie robimy, mnóstwo dostajemy, chciałem zauważyć. Mi się niespecjalnie podoba, dostałem od Pumy, także no teraz to już dostaję z każdej tej strony. Może się jeszcze uda. Już ogryzek, objechani z każdej, osiem piętnaście, no po prostu kur bomba. Już myślałem, że jeszcze tam jest. Dobra, no to posiedzimy tu i może coś się jeszcze uda zdziałać. Zaczynają mnie ponosić nerwy, co myślę nie jest dziwne. Dobra, niech tu po mnie przyjadą. Jest spot, tak zaraz będzie jakiegoś strzału na pewno. Zastanawiam, jak to możliwe, że znów objechali. Hmm. Z tą osłoną może jeszcze coś fajnego z tego wyjść w sumie, tylko muszę zacząć trafiać. Bo no, pięknie, on mi nie wkleił. Tutaj może być jeszcze całkiem niezły myk, bo się okaże, że bardzo desperacko się bronię. Jest, dobra, pierwszy zniszczony, dwa do dziesięciu. Chciałem już pogrzebać tą bitwę, ale może zobaczcie, jak długo ładuję. To właśnie w takich sytuacjach najbardziej widać. T sześć dwa nie daje rady, zostałem jeden na dziesięć, spoko. Ale jak się arta przestawi, to będzie po mnie. Dobra, udało się. Jest tutaj jeszcze... Ach, niepotrzebne to było. Dobra, już ich, już ich tutaj będzie zdecydowanie za dużo. Zaraz zobaczymy. Jedzie cała gromada. Jeszcze się udało wlepić. No cóż, desperacko się bronimy. Sheridan się dingnął. Dobra, tu raczej nic nie robię. Skoncentruję się na tym. czterysta dwadzieścia. Jakby się ich udało wyciąć, to by było całkiem fajnie. Niestety nie udało się, także koniec bitwy.
Zaraz zobaczymy, jak wyglądało to w liczbach. Końcówka mi się bardzo podobała. No i... Hmm. Czołg może przy odpowiedniej zasłonie. Nie no, dziesięć bym nie ogarnął, bądźmy ze sobą szczerzy. Chyba żeby bardzo pojedynczo przyjeżdżali, a tam zrobili po prostu lot, kogoś się udało jeszcze wykończyć. No ale to oczywiście za mało, no Silver Star nie dziwna. No drużyna zagrała bardzo kiepsko, mimo przegranej sto trzydzieści dziewięć do przodu, także myślę, że ok. Wszystko w odcinku, zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji, niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany. Druga bitwa, będzie okazja przetestować tutaj na prostej prędkość tego czołgu pięćdziesiąt na godzinę. Dwie szóstki, reszta piątek, także całkiem ok. Miejmy nadzieję, że uda się to wygrać, ponieważ mam dziwne wrażenie, że to będzie jeden z tych czołgów z tragicznym win ratio. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby to działało. Ewentualnie może dostanie buffa za jakiś czas. Kurczę, jeszcze nie zagrał pięciu bitew, a już myśli o buffie. Dobra. Idziemy, zobaczmy, jak się cacuszko rozpędza, bo ma się rozpędzać szybciej niż T siedemdziesiąt dwa. Mamy czterdzieści na godzinę. Dobra, jedzie coś tutaj. Ja pojadę tam na dół. Spróbuję może nie osłonić rafinerię, ale obić to, co tam się będzie pojawiało w rafinerii. Będzie jeszcze możliwość tam na górkę T D-ków, na linię J pięć, sześć, cztery. Przebudowali? Nie, nie przebudowali tej mapy. Całkiem zwinnie się obraca wokół własnej osi. To wam zaraz zademonstruję. Przynajmniej powinien po cyferkach. No i uderzamy, zobaczmy, jedzie tutaj T sześćdziesiąt cztery, idzie jakiś Terminator, już tutaj jedzie Sheridan. Miejmy nadzieję, że nam nie odparuje naszego R C K. No i wjeżdżamy na, nie jest może camp place, ale ja dla odmiany spróbuję troszkę odważniej podjechać. Zobaczyć, jakie mam. No ten wychył działa mi się bardzo podoba, także myślę, że to będzie bardzo duży atut czołgu. Zobacz, no jeszcze, jeszcze mam trochę zapasu tak naprawdę, także możliwość gry na samą wieżę w tym czołgu powinna być wystarczająca. Zrobić, kurde, niezłą. Chciałem strzelić na osiem dziewięćdziesiąt trzy na szybszym przeładowaniu i na napoju, no to trochę wolno. zero dziesięć celności też szału nie ma z retrofitem przyjedzie. Na razie ciężko, kiepsko. Może jest ten Sheridan.
Chciałbym jechać, zmuszać się szybko go robić, ale może się okazać, że to jest konieczne. A przy okazji zobaczymy, jak sobie możemy strzelić, szczególnie, że ten R C tutaj od niczego nie dostaje, także się boję, że wszystko będzie z tamtej strony. A znając życie, wyjadę i zjadę na... Zejdę na salwę, co tam było? Jest off, jest fire, to jest bardzo długa prosta, którą nadziejnie się puszcza. Jest. Weszło czterysta jedenaście i jednocześnie udało się nie dostać obrażeń, co mi się bardzo podoba. Przodem tutaj, aha, są tam te deki. Mam nadzieję, że zaraz zniknę. Można. Wiemy namierzyć, skąd strzelają. Strzelają znikąd. Ja tutaj nie mogę robić za spotera, bo to jest... Trzeba będzie, dobra. Próbujemy zagrać to po mojemu, czyli spotowany. Ale zbliżam się do kamienia i zaraz,
Incoming! Driver, move!
zaraz zobaczymy, jak szybko się będę stąd wycofywał.
Incoming! Incoming! Incoming!
Serio? No.
Identify target. Hostile tank.
Bez dwóch zdań idiotyczny pomysł. Znikam stąd, ponieważ tutaj się nic nie uda zdziałać. Tam są te deki tak zakampione. Tego wsparcia artylerii nie jestem w stanie skutecznie tutaj pusznąć, ponieważ zaraz by mnie wyjęli, a tego byśmy oczywiście... Czy ja bym nie chciał przede wszystkim. Dobra, wygląda na to, że rafineria jest w miarę pusta, także ja pusznę tą rafinerię. Może od drugiej strony uda się zajechać. No jak na razie jedna pestka tylko weszła. Tam od tych nieszczęsnych art za dwieście wyrwałem. Z jego,
Deflected a shot.
jego penetracją miałem mówić, że nie mam szans gignąć, ale okazało się, że zupełnie inaczej, całkiem okej poszło. Dalej tu jest Sheridan, także jeśli ja chcę przejechać, to muszę to zrobić w miarę skutecznie i nie dać mu się wyciąć. Trafić, obrócę wieżę w jego stronę, rozwalę helikopter. Właśnie tego się obawiałem, ale już jest ok. To delikatnie się złożyłem przed nim, także dobra. Nie chowaj się. Dobra, można go w sumie puszcznąć. Arta, nie wiem, czy tu smoka, czy strzelała. To robię, nie chcę rzecz na kapa, bo nie wiem, czy tylko wy, czy tylko ja tu niewiele widzę. Dlatego Starshipa można by jakoś... Jest jeszcze Chieftain, jest R C K.
Target destroyed.
Jest dobra. Jemu dalej nie weszło, także dobra informacja. Teraz tak, trzeba by się gdzieś na tego Chieftaina zaczaić. Ja spróbuję tu z kapa wyjechać. Uderzyć tędy. Czy jestem spotowany, a chciałem tego uniknąć. Jak ja się Chieftainku nie trafiłem, to tak wiem. Schował się.
Ammo up.
Tam już nie mogę wyjechać, ale on będzie miał tutaj trudny strzał. Ja spróbuję jeszcze wyczyścić to, co będzie tutaj. Tu już sobie chłopaki poradzili. Dobra, sprawdźmy go w konfrontacji. Nawet jak zginę, to puszczę, to rzucę tą bitwę. Troszkę zagramy na krótkim dystansie. Niech on próbuje się zbliżam. Ja sobie spróbuję go od góry zajrzę.
Identify. Hostile truck. Target locked.
Dobra, od R C raczej nie dingna.
Multiple systems damaged.
No nie.
Target locked.
Poszło.
Moving out.
Poszło w gąskę. siedem dziesięć, to nie. To,
Fuel tank fit.
to jest mi takich odważnych puszów. sześć dziewięć. Jestem i tak zbyt do przodu, także to grozi śmiercią. sześć osiem. Szkoda, że tutaj nie ma na rafinerii porządnej zadymy.
Identify. Hostile truck. Incoming!
Szlak. No i jak zwykle niezawolna arta.
Incoming! Driver, move!
Bach, drugi nie wszedł na szczęście.
Identify. Hostile tank.
Mamy tu jakiegoś Ice'a, przed którym ja się schowam. No i znów muszę wracać tak naprawdę do punktu wyjścia, tylko mam nadzieję, że uda mi się przejechać. Gdyby tego offa się udało, Boże, offa, gdyby tego R C się udało rąbnąć, to byłoby już. I ja mam nadzieję, że uda mi się wjechać od strony, z której mnie się nie spodziewają. To by dość ułatwiło nam.
Identify target. Hostile tank. Wrecked it!
Tak go zaskoczyłem, że mnie doskonale widział. pięć sześć. Zagram na razie ostrożnie. Niestety, to raczej nie weszło. Gdybym wiedział, bym lepiej przymierzył, ale
Reloading.
jest, jest w tym momencie dobra. pięć pięć, mamy tam R C, jakąś artylerię, B M D, także ja na razie yy, Zainteresowanie Hunterem, fajnie, trzynaście, tam Chieftain, tylko że tam go R C robi, pięć pięć. Jakie mamy składy w ogóle? Terminator, R C, B M D, Abbot. Tam jest B M D. Dobra, możemy myślę na po cztery. Tam możemy pusznąć trochę, tylko że ja nie będę starał się nie wyjeżdżać miasteczka, ponieważ to jest dla nas śmierć, jak kromka chleba. Jest coś wycofane. Ewentualnie można by zrobić inaczej. Ten R C będzie gdzieś blisko, można by go pusznąć. Ja jeszcze mam zapas H P pozwalający mi cokolwiek zdziałać, chociaż R C się cofać. Kowalski, analiza. Można też w sumie wjechać na kapa. Ja się boję jednego, że oni nas po prostu wystrzelają do nogi, jak będziemy próbować się zbliżyć. Piszę, że... O, jest B M D. Oho, właśnie, tego się obawiałem.
We're submerged!
Dobra.
Move!
Drapniemy tego B M D i później zajmiemy się R C. Mam nadzieję, że nie rumakuję zbytnio, bo dawno nie grałem, także mam nadzieję, że on zagra na czas.
We're submerged!
Sobie... O, jestem wyspotowany, także trzeba, trzeba głową uderzyć. On wie, że się zbliżam i to mnie martwi najbardziej.
Identify. Hostile P C.
Ale jest, dobra.
Truck destroyed.
Myślę, że w tym momencie moje największe zmartwienie poszło się...
Up!
Sorry, ale odpisuję jeszcze gościowi zainteresowanym w, kanter, w, w Hunterze, czyli w tym czołgu. Mamy tak, dwa dwa. Terminatora. Oni się mnie tutaj spodziewają, także... Ile mam w ogóle do końca? Patrzę i widzę, że... Spot, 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 spot.
Identify. Hostile truck.
Dobra, już wiemy, że R C jest tutaj, także coś kombinować, trochę go podpuścić. Może skoncentruję się na mnie, a drugi R C będzie w stanie go wyciąć.
Identify target. Hostile truck. Target down.
Jest, dobra. Zostaje nam tylko i wyłącznie Terminator, który jest chyba tutaj ostatnia znana pozycja. Dobra, unikniemy. Postaramy się pojawić od drugiej strony. Zobaczymy, czy tutaj nie dostajemy spota. To by było Myślę, że załatwimy to inaczej. Właśnie dokładnie o tym samym pomyślałem, że jedziemy na kapa i poczekamy, aż on sam do nas przyjedzie. Jeśli chodzi o wrażenia z czołgu, bo nie będę wrzucał więcej niż dwóch bitw, to jeśli wykorzystamy grę na wieżę, może być niesamowitym killerem.
We're taking on water.
Um, czy będę nim grał?
We're submerged.
Będę. Mimo że te statystyki nie zachęcają, przynajmniej mnie nie zachęciły na samym początku, w ogólnym rozrachunku gra mi się nim bardzo dobrze i to tutaj jest kluczowe i najważniejsze. Jeśli nie trafimy na drużynę Moronów, która zginie w pierwszych sekundach bitwy, czy tam pięciu, sześciu zginie, ponieważ nie będzie to czołg, który swoją szybkostrzelnością, mobilnością może wyciągnąć, przepraszam, bitwę. Raczej to jest taki damage dealer, który sobie strzela i zbyt wiele się na randomku od niego nie oczekuje. Oczywiście trafią się farty, to bez dwóch zdań, gdzie wyciągniemy jakąś bitwę, ale nie będzie to codziennością, jak na przykład, nie wiem, na M S-ie, na dziewiątkach, na armacie, na jakimś krabie, na czymś takim. Ja postaram się, jakoś braku mi brakuje, coś na tym. Myślę, że on z tej strony nie podjedzie, także jeśli dobrze pamiętam, tak. To jest, to jest niezniszczalna przyczepa. Stanę sobie tak, no i czekamy, mamy minutę dwadzieścia pięć, już trochę podsumowałem ten czołg, jest okazja go obejrzeć, tutaj ładnie mi poodpadały mm, osłony przeciwkumulacyjne, Infiltrator, pięknie. Będę teraz coraz częściej grał w A W, ponieważ no, musiałem troszkę odpocząć, bardzo dobrze mi się gra, także gdzieś to jest tutaj kluczem. Zaraz zobaczymy, bo wynik jest tylko troszkę gorszy. Ja myślę, że nie przyjedzie ten Terminator. Coś tam klikają, pikają, nieistotne. To R C K. Nie, to nie R C K, także zaczekamy. Zobaczmy, no w dwójkę nie powinien nas rozwalić, a jeśli rozwali R C, to ja powinienem go wykończyć. Mam przynajmniej taką
Identified. Hostile tank. Reloading.
nadzieję. O kurde, on ma siedem H P, także ustawiłem się, powiedziałbym, idealnie.
They hit our track. Ammo up.
Dekapował, ale teraz będzie można go po prostu romnać. Jest. R C K wykończył, szkoda, że nie ja. Koniec bitwy, zostało trzy trzysta. No i patrzajmy na wyniki.
Także tak jak mówiłem, będę więcej teraz grał. Przepraszam, że nie było Armored Warfare, Armored Warfare tyle czasu, ale po prostu czasem trzeba odpocząć od niektórych rzeczy. Tak jak zaczynał się A W, praktycznie nie grałem w WOTA, tak teraz było w drugą stronę. Być może za miesiąc będzie w trzecią, zobaczymy. Wcześniej zarobiliśmy około pięćdziesiąt tysięcy, teraz gorszy wynik, ale wygrana. Także zobaczmy, jak to poszło. trzy tysiące trzysta damage'u, trzy kile, dwieście dwa tysiące do przodu. Czy to dużo, czy mało, pozostawiam ocenę wam. Drugi w drużynie, nie, nie do ogarnięcia. Wszystko w odcinku. Zapraszam was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego.